Dzień dobry kochani. Na poprzedniej lekcji mówiłam Wam o Bolesławie Chrobrym, naszym pierwszym królu koronowanym w 1025 roku. Dzisiaj porozmawiamy o jego następcach, dlatego zapiszcie sobie temat lekcji, następcy Bolesława Chrobrego i wybrałam dla Was postaci Mieszka II, Kazimierza Odnowiciela i Bolesława Śmiałego. Skupimy się na tych trzech władcach. Pamiętajcie, że na razie cały czas omawiamy dynastię Piastów, czyli tę założoną przez Mieszka I i jego legendarnych przodków. I zaczynamy. Mieszko II, tak jak jego ojciec, koronował się na króla Polski w 1025 roku, czyli zaraz po śmierci Bolesława Chrobrego. Władca urodził się około 990 roku, był młodszym synem Bolesława Chrobrego, powtarzam, młodszym. Zyskał gruntowne wykształcenie i od początku był przeznaczony do pełnienia funkcji władcy. Natomiast starszy syn Bolesława Chrobrego to Bezprym. Bezprym sporo namiesza w historii. Przez chwilę będzie władcą Polski, a Mieszko II będzie musiał go pokonać. Jeśli interesuje Was ta postać, to gorąco polecam Wam powieść dla młodzieży o tej właśnie postaci pod tytułem Mówcie mi Bezprym. Jak wspomina autorka Grażyna Bąkiewicz, historyk, pedagog, autorka książek dla dzieci i młodzieży, jeżeli nie słyszeliście o Bezprymie i nie obiło wam się to imię o uszy, to nie róbcie sobie wyrzutów. Nawet historycy mają problem, bo zachowało się niewiele źródeł. Wiadomo tylko, że Bezprym był najstarszym synem Bolesława Chrobrego i ojciec nie jemu, ale młodszemu synowi, znanemu jako Mieszko II, przekazał władzę. Dlaczego? Tajemnicza sprawa, jednak przy odrobinie cierpliwości można sporo wyczytać ze średniowiecznych kronik. Informacje dotyczą szczególnie czasów, gdy Bezprym był nastolatkiem. Jeśli to, co wyśledzili historycy, jest choć po części prawdą, to życie tego chłopaka było niezwykłe. Tak mamy opis fabuły książki przedstawiony na okładce, więc mam nadzieję, że Was zainteresował i będziecie chętnie sięgać po książki historyczne dla młodzieży. Naprawdę warto. Wracam do tematu. Mieszko II na początku kontynuował politykę ojca i pierwsze lata panowania upłynęły mu dość pomyślnie, ale później Polska zaczęła mieć poważne kłopoty. Przez atak połączonych sił Cesarstwa Niemieckiego i Rusi straciliśmy te ziemie, które omawiałam Wam przy temacie związanym z Bolesławem Chrobrym, ponieważ to były te ziemie, które Chrobry przyłączył do Polski: Milsko, Łużyce i Grody Czerwieńskie. I tę sytuację wykorzystał Bezprym, przejął władzę, a Mieszko II uciekł z kraju. Bezprym zrobił bardzo naiwną rzecz. Odesłał nasze insygnia królewskie do cesarstwa. O insygniach królewskich też mówiłam na ostatniej lekcji. Bezprym ostatecznie zostaje zamordowany, a Mieszko II wraca do kraju i znów przejmuje rządy.
Umiera w 1034 roku. Jak ocenia tę postać historia? Ano różnie. Niektórzy mocno go krytykują, inni współczują, jeszcze inni chwalą. Sytuacja polityczna stworzona przez ojca Mieszka II, Bolesława Chrobrego, nie była korzystna, a starszy brat odtrącony cały czas czyhał na jego koronę. To w takim dużym, dużym, dużym uproszczeniu. Ale daje nam pewien obraz sytuacji, w jakiej znalazł się Mieszko II. Kazimierz Odnowiciel to syn Mieszka II. On przejął Polskę skłóconą i tracił kolejne ziemie. Początki były trudne. Ludzie chcieli powrócić do pogaństwa. Mazowsze i Pomorze Gdańskie zostały oderwane od Polski. A Kazimierz, tak jak wcześniej jego ojciec, uciekł z kraju, więc mamy kolejną ucieczkę. Czesi w tym czasie spustoszyli Wielkopolskę, zniszczyli Poznań i Gniezno, zabrali Śląsk i wywieźli relikwie świętego Wojciecha. O świętym Wojciechu również mówiłam Wam na wcześniejszej lekcji. No i nieciekawie to wygląda, prawda? Kazimierz musiał zacząć działać i zasłużyć na miano odnowiciela. Przebywał w tym czasie w Niemczech, tam dostał wsparcie cesarza i powrócił do Polski. Zdobył Wielkopolskę i Małopolskę, później Mazowsze, Pomorze Gdańskie i Śląsk. Z Krakowa uczynił stolicę państwa. Zobaczcie, te tereny znajdują się tutaj na mapie, są w waszym podręczniku. Kazimierz stłumił też bunt ludności i przywrócił chrześcijaństwo. Odbudował państwo polskie, stąd jego przydomek Odnowiciel. Tak więc w XI wieku doszło najpierw do kryzysu Polski, a później do odbudowy. To zagadnienie kryzysu Królestwa Polskiego na początku XI wieku macie przedstawione na takim wykresie, gdzie widzimy przyczyny i skutki. Jakie są przyczyny kryzysu? Podsumowując, jest to najazd niemiecki i ruski w 1031 roku, bunty ludności odrzucającej chrześcijaństwo i najazd czeski na Wielkopolskę w 1038. To są wybrane przyczyny kryzysu Królestwa Polskiego. Natomiast do czego to doprowadziło? Każde wydarzenie ma jakieś skutki. Będzie to oczywiście utrata korony przez władców Polski, spadek znaczenia Polski w Europie, utrata części terytoriów państwa i podporządkowanie polskich władców cesarstwu. I teraz możemy sobie przejść do Bolesława Śmiałego, zwanego też Szczodrym. To syn Kazimierza Odnowiciela. Tron, jak widać, jest dziedziczony, przechodzi z ojca na syna. Cały czas omawiamy dynastię Piastów. I rzeczywiście wspomniany władca był dość śmiały, często nawet porywczy. Podejmował się wielu wypraw wojennych, walczył z Czechami, odzyskał od Rusi Grody Czerwieńskie. W 1076 roku został koronowany na króla Polski. I pamiętacie, jak mówiłam wam na wcześniejszych lekcjach o konflikcie cesarza Henryka IV z papieżem Grzegorzem VII? W Polsce wtedy właśnie panuje Bolesław Śmiały.
który tak swoją drogą popiera papieża. I to poparcie ułatwiło mu koronację. To taka dygresja. Król wdał się też w pewien konflikt, taki już dotyczący jego samego, osobisty. Zbuntowali się przeciwko niemu możni na czele z biskupem krakowskim Stanisławem. I władca skazał biskupa na śmierć, co wywołało ogromne poruszenie. A co tak poruszyło? Sposób egzekucji. Mówiono, że Stanisławowi odcięto ręce, nogi, nos i uszy. Taka męczeńska śmierć przyczyniła się do uznania Stanisława za świętego. Z badań późniejszych wynika, że wcale tak nie zginął, chyba że wierzymy, że te części ciała się zrosły, bo taka legenda też istnieje. Stanisław zginął od uderzenia w głowę. I tutaj właśnie widać by było porywczość władcy, bo kronikarz Wincenty Kadłubek przedstawia taką relację, że Bolesław Śmiały osobiście zabił Stanisława. I to najczęściej jest przedstawiane na obrazach i wy tutaj możecie u mnie w prezentacji taki obraz zobaczyć. Bolesław musiał w 1079 roku uciekać na Węgry, właśnie w wyniku tego sporu z biskupem Stanisławem i jego decyzji o pozbawieniu Stanisława życia w taki, a nie inny sposób, chociaż to wszystko obrasta w legendy i nie wiemy, jak do końca było. Gall Anonim, który dość świeże miał te informacje, to i mógł znać szczegóły, powstrzymuje się przed komentowaniem tej sytuacji. Uważa, że wiele by opowiadać. No i to wiele by opowiadać niestety zamyka nam drogę do wiedzy. Bolesław Śmiały na Węgrzech umiera w niewyjaśnionych okolicznościach. I tak dzisiaj chciałabym zakończyć. To są losy naszych władców z dynastii Piastów, jeszcze nie wszystkich, bo jeszcze sporo przed nami. Jest jeszcze wiele ciekawych historii. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tematem. Poszukacie sobie informacji o tych władcach na własną rękę, poczytacie. I mam teraz dla Was propozycję pracy dla chętnych, która być może ułatwi Wam zdobywanie wiedzy. Praca dla chętnych, przypominam, nieobowiązkowa. Należy napisać referat na temat jednego z omawianych dzisiaj władców. Już wiecie, co to jest referat, ponieważ niektórzy taką pracę pisali. I ja tłumaczyłam na lekcji. Pamiętajcie, żeby praca była samodzielna, napisana własnymi słowami. Nie ma kopiuj wklej, bo to wtedy jest plagiat. Korzystamy minimum z 3 różnych źródeł. Może to być internet, czyjaś strona historyczna, nieściąga.pl, Może to być film dokumentalny, z którego sobie wyciągniecie pewne historie i wnioski. Może to być kanał na YouTubie, przeprowadzona przez kogoś lekcja. Są takie lekcje, mogę Wam pomóc w szukaniu wartościowych treści. I oczywiście książki. Więc jeżeli ktoś ma poczet władców Polski, albo inne książki historyczne, albo czasopisma, to wówczas może z nich skorzystać. Sporządzamy wykaz takich źródeł na końcu pracy. Podajemy autora i tytuł albo link do strony lub kanału. Referat musi mieć minimum jedną stronę A4. Minimum to A4. Może być maszynopisu lub rękopisu. Czyli albo napiszecie na komputerze czcionką dwunastką, albo odręcznie i wyślecie mi zdjęcie. Termin pracy do końca kwietnia, więc jest sporo czasu, warto skorzystać. Na dziś to tyle. Daję Wam 15 minut na to, abyście sobie poszukali źródeł, odtworzyli prezentację raz jeszcze, wysłuchali, powrócili do lekcji wcześniejszej o Bolesławie Chrobrym, bo dzisiaj sporo nawiązań do tego robiłam. Jeżeli komukolwiek nie odtwarza się film, proszę się ze mną kontaktować. Będę mogła przesyłać te materiały w inny sposób, jakoś sobie poradzimy. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę.